Właśnie będę jadł śniadanie sobie. Szprot. Ta. A.
Halo. Witam. E, słuchaj, człowieku, po nazwisku to po piecku i jest o, RODO.
Słuchaj ta.
A, a po drugie, e, słucham pana, o co chodzi? A po drugie, trzeba się przedstawić, kto dzwoni i skąd dzwoni. Tak, słucham.
Dzisiaj piątek. Posłuchaj ta.
Tak. A jakiego, przepraszam bardzo, a jakiego kolego o, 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 grozi? Dla jakiego kolegi grozi?
Mm.
No nie, nie, nie. A jak imię można powiedzieć kolegi? Można powiedzieć imię. No mieszka, no i co? Tak?
No, przeprosił pana majora. No. Ludzie normalnie ze mną na mieście rozmawiają.
Ale kto? Eee, Jarosław?
O.
A ja mogę, proszę pana, e, z panem się spotkać?
Posłuchajcie.
Wie pan co, ja, kurczę, ja dopiero byłbym tak naprawdę jutro w Białymstoku, bo ja jeszcze w pracy cały czas tirem jestem i jutro dopiero zjeżdżam do domu.
E, to jutro mogliby się spotkać?
Dobra, to ja do pana przedzwonię, jak już by się udało.
A jak pan masz na imię?
Bardzo dobre.
Jak się nazywa?
Tak.
Konrad.
A pan na Węglowej dziesięć mieszkasz, tak?
Tak, tak.
Konrad, tak?
Tak, dokładnie.
A proszę pana, e, e, bo ja tam Węglową to, to znam. A nazwisko pana mógłby uzyskać? To tylko do wiadomości mojej.
Wie pan co, no ja bym mógł panu powiedzieć. Maciejczyk, to nie jest żadna tajemnica.
Jak?
Maciejczyk.
Maciejczyk, tak?
Tak jest.
E, o której godzinie by jutro spotkaliby się?
O, muszę zjeść.
Ja tak powiem panu szczerze, godzina piętnasta, jakoś bym mógł do pana tam zajechać.
To bardzo proszę.
Dobra, super. I teraz tak, tylko żeby też nie było podejrzeń, żeby pan się nie kontaktował, że tak powiem.
Nie będę z nikim się kontaktować, ja tylko z, z panem e, chcę porozmawiać na cztery oczy.
Dobra, super, okej, nie ma problemu.
Siądziemy do pana, jak pan będzie samochodem, do pana taksówki, samochodu, jak mówię, bo wszystkie sam, samochody są samochodami. I gdzieś e, kawałeczek odjedziemy tutaj u mnie i będziemy rozmawiać, dobrze?
Ma, mam nadzieję, że mi się uda wrócić, bo to wie pan, różnie to czasami jest z tymi ładunkami, ale, ale warto jednak to zaznaczyć, bo ja no na pewno mi się nie uda pana kanału odzyskać, ale uważam, że takie informacje pan powinien wiedzieć, jeśli ktoś komuś jakąś własność zabiera, a to był przecież pana kanał, prawda?
E, zgadza się, proszę pana. E, zapomniałem pana, pana imię. Powtórz pan imię pana.
Kon- Konrad Maciejczyk.
O, Konrad, panie Konradzie, to co, na piętnastą jestem umówiony, tak? Umówieni.
Tak, jak, jak coś, to będę dzwonić, będę informować pana.
Dobra, dobra.
Mm.
To do zobaczenia. Jak będę dzwonić. Pozdrawiam.
Również.
O, takie śniadanie. Rybka jest zdrowa.
Halo. Cześć. A kto dzwoni? Jaki skrzyna Paweł, przestań się podszywać ciebie, człowieku, bo cię rozłączę. Do widzenia.
Posłuchajcie. Nie dają spokoju.
Ech. Halo. Słucham? No dzień dobry. Na razie do hrabiego można się dodzwonić. Eee, kiedy przyjedziesz? Dlaczego wczoraj nie byłeś? A, bo byliśmy na komisariacie. Na komendzie. Eee, słuchaj, a dziś przyjedziesz? Bo mam z, e, z tobą do, poro, e, do porozmawiania bardzo, bardzo szczerze i uczciwie. To na rozmowę jak zawsze mówię, nie na telefon, to trzeba, wiesz, porozmawiać e, w sprawie Wojtka i tak dalej. No wiesz, bo ja już nie wytrzymam. Albo serce mnie pierdolnie w deskę. Chcę, żeby pierdolnął, to niech pierdolnie i koniec. Nic nie rób dla jego, niech żyje on bogato, szczęśliwie. A ja chcę pierdolnąć deskę. Woreczek jest od, od tego. Ja ci tobie liścik taki haniebny do mnie, że jak namawiają jego, żeby nałożyć worki, nie worki, na łeb dla mnie.
A. Posłuchaj ta.
Niech nakłada, niech kopie jamę, ja zaraz pójdę krzyż, wbiję do ziemi, albo może przed tobą zrobię krzyż i wbiję i tu, gdzie będę krzyż w ogrodzie, tam mnie zawalicie, tam mnie pochowacie i będzie fajnie. Będzie się wiedzieć, ja już mam dość życia. Dość życia mam tego, dość!
Właśnie, ja ciebie też mam dosyć.
Dość! Powiedziałem dość!
Posłuchaj ta. Normalny człowiek.